Witam was widzowie bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Krawu i w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać od sówki do kosy z widzem. Możesz się teraz przedstawić.
Witam Was bardzo serdecznie.
No, także od razu wam na ekranie wyświetli się skinek, który będzie do wygrania w konkursie i bez przedłużania jeszcze tylko powiem, żebyście tutaj sobie, jak jesteście nową osobą, to wpisujecie sobie kodzik KRAWU. Jak sobie go aktywujecie, no w moim przypadku wyskoczy, że nie mogę użyć własnego kodu, ale gdy wpiszecie sobie kod KRAWU, macie plus 10% do depozytu i darmowe 2 zł 10 groszy na start. Co możecie za to otworzyć? Możecie, tak jak sobie zjedziecie na dół, taką skrzyneczkę chociażby, jak za darmo, tak właściwie za doładowanie 237 zł, jakby wam poleciał taki skinek, no to już jest fajnie. To już bez przedłużania, mów mi co mam robić, mów mam gdzie mam zjeżdżać, czy mam case battle, czy mam gdzieś niżej zjechać, no nie wiem, wszystko zależy od ciebie, mam 100 zł i 42 grosze.
Zaczniemy sobie od case battle. Bezpiecznej. Utwórz nową bitwę.
Okej.
Underdog na 4 osoby.
Okej.
I teraz dodajemy sobie skrzyneczkę, dajemy sobie ultra case'a na buście. To jest 4,20.
Okej. Ultra case na buście, okej, mamy jedną.
I dwa razy C4 case na buście.
C4 też na buście, okej, mamy już dwie skrzyneczki. I to tyle? Coś jeszcze?
Dokładnie, jak na razie to tyle.
Dobra, dodajemy sobie skrzyneczki, tu mamy ultra case'ik na buście i tutaj mamy dwa razy C4 case na buście. Czyli łącznie trzy skrzyneczki, czyli underdog i cztery osoby, tak?
Dokładnie tak.
Dobra, tworzymy bitewkę. Zobaczymy, czy ktoś może dołączy. Już jedną osobę mamy, drugą osobę mamy. I na trzecią nie dodajemy bota. I uwaga, pamiętajcie, że kibicuję, żeby było jak najmniej tutaj po lewej stronie. Na razie się to w miarę fajnie zapowiada. Zobaczymy, co dalej poleci. Tutaj jeszcze jakiś będzie. O, petka. No, jak na razie wygrywasz. Wygrywasz mimo wszystko, ale ta petka ci może dosyć mocno zepsuć i zepsuła ci. Wrzosu tutaj wygrywa 67 zł z 28, co i tak jest dosyć słabym wynikiem. Patrząc na to, że 4 osoby musiały wydać po 3 dyszki. Co dalej? Co dalej robimy?
Znowu case battle, znowu case battle. No jest to najlepszy sposób.
No dobra, nowa bitwa. Dodaj skrzyneczkę.
Teraz możemy polecieć troszkę grubiej, jako że pierwsza nie siadło, to dwa razy C4 case na buście.
Okej.
I do tego dołożymy sobie 3 plaga case na buście.
Laga case. Czekaj, żebym ja je tylko...
Za 8,40, 8,20.
Okej, dobra, mam. Ile na buście? Dwa razy? Trzy sztuki aż. Czyli już cały budżet tak właściwie wyczerpujesz i lecisz tak właściwie we wszystko all in.
Dokładnie. Ufam swojemu szczęściu. Miejmy nadzieję, że teraz się
Underdog, standardowy.
na trzech graczy w trybie underdog.
Publiczna, prywatna, chcesz na boty, chcesz na...
Publiczna.
Dobra.
Zobaczymy, no.
Wiadomo, większa rywalizacja.
Dokładnie. Chlis tutaj dołączył. Dobra, dodajemy bota i samu na szybko. Żeby jakiś bocik już tutaj siadł. Uwaga, lecimy. Zaczynamy. Bocik i samu jak najbardziej dropi fajnie, czyli... No tylko, że na razie zwycięża tutaj Chlis, bo ma złotówkę. Ty, no, żeś teraz dowalił peteczkę, ale teraz lecą te najdroższe skrzynki, pamiętajcie. Tutaj petka, tutaj MP9. No, na razie jest ciężko, ciężko. No jeżeli teraz nie dowalą nic obydwoje, no to nie będzie fajnie. No i lipa. Lipa, mogłeś ufać swojemu szczęściu. Normalnie byś miał 65 zł u siebie, ale ze wszystkiego byś zgarnął 114.
No, mniejszy profit, mniejszy procent procentowy na pewno niż w poprzedniej bitwie.
No co, za złoty 30, możesz jeszcze tego low case'a co najwyżej. Chyba że case battle'a jakiegoś.
Na czterech graczy.
<laughs>
No na czterech graczy musimy tak zrobić.
Dobra, walimy low case'a, dodajemy skrzyneczkę.
Tutaj standardowym na czterech.
Publiczna, okej, dobra, zobaczmy, czy ktoś się skusi i czy odrobisz się w ogóle. Jeden Kacper się tutaj skusił. Jakiś bocik konkretny, jakieś wymagania masz?
Michaela możemy dać.
Dobra, Michael.
Miejsca to Rosso.
Rosso, jeszcze ktoś, bo widzę, że... O, dołączył Kacpero.
No i samo. Dołączył z powrotem.
Teraz ufasz swojemu szczęściu i zobaczmy, czy twoje szczęście cię zawiedzie, czy nie. I dzieli się to na pół, więc masz złoty 93. Co dalej?
No to skopiuj bitwę. Skopiuj bitwę. No niestety nie stać nas na tą droższą.
Mhm. Brak to brak. Aha, bo nie sprzedaliśmy oczywiście tego skinka teraz, którego tutaj dropnęliśmy. Tam jest złoty 90, więc te dwa skinki jak najbardziej. Case Battle.
No i to samo. I tym razem underdog.
Locate'ik. Underdog 4 osoby, ok. Już kręci, kręci, dodaję tutaj botów. Jakiś bot?
I sam.
A, no nie zdążyłeś niestety. <laughs> Dołączyli w trójkę.
Wrzosu, wrzosu.
I wygrywasz, ale nie, bo masz mieć underdoga, więc niestety tak to by się 3,82. Więc to już jest wszystko, co jesteś w stanie zrobić niestety. Także no, drogi widzu, no niestety, no nie tym razem. No, niestety tym razem ci się nie udało.
Niestety, niestety.
No cóż, no ja was zachęcam jeszcze raz, żebyście korzystali tutaj sobie z kodu KRAWU. I jak ktoś chciałby nagrać również ze mną taki odcineczek, napiszcie w komentarzach, coś wybiorę, zgadamy się, jakiś Discord i tak dalej, bez problemu. Więc tak właściwie to wszystko i żegnam was, cześć, hej i czołem.